Nie, no to jest normalnie cicho.
Kasia, on to był, ja widziałem!
On, on biegnie za nami!
Biegnie, widziałem! Kasia, na Syberii jesteśmy czy gdzie? To Antarktyda czy co to jest? My talking Juan, dopadnę cię!
No.
Chodź pod most, tam gdzie skończymy.
The next day.
Gdzie drugi? Dobra widzowie, postanowiliśmy, że przyjdziemy to na drugi dzień, nie było sensu, widzieliście sami, moje oczy krwawiły, było naprawdę mega zimno i wietrznie, nie było nic widać, no to postanowiłem, widzowie, że dzisiaj wybiorę się tutaj drugi raz. Gdy byłem tutaj, znalazłem kilka ciekawych miejsc. Po pierwsze jest to jakiś chyba jego dom, taka jakaś wykopka, nie wiem co to się nazywa, to się nazywa lepianka, jak w Minecrafcie Kasia się buduje takie ten i to, to takie było.
Serio?
A. Druga widzowie miejscówka! Druga miejscówka, widzę, to jest chyba nawiedzony most. <laughs> Czemu nawiedzony, kurwa? Który jest u góry. Byliśmy tam i poczułem słabą energię, taką dziwną, mroziło mnie. Ale to nie jest odcinek o ducha, tylko o My Talking Juanie, to jest kot, który nam nic nie zrobi. Co ty wydziwiasz? Trzecia miejscówka, zauważyłem tam. Kasia tam w krzakach. Widzowie, muszę mówić cicho. Zauważyłem jak chyba mieszkanie. No tak, tam jakby jakiś kemping.
A to od niego?
Nie wiem, Kasia. Jest jakaś tabliczka. Ostrzegują od niego! Patrzcie widzowie, gołąb. A czy wiadomo, że koty lubią ptaki, Kasia? Znowu ptak! Ptak, ptaki, ptaki! Wszędzie ptaki, Kasia, a koty polują na ptaki, tu będzie na pewno jego miejscówka! Bo my friend is ducky ducky. A duck to kaczka. Widzisz? Kaczka, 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 kaczka.
Co to? To nie może być przypadek.
Kasia, on nas do nas wpływa! Wszystkie znaki na niebie wskazują, że będzie tu my talking Juan! O Jezus! O Jezus!
Może go szybko znajdźmy.
O Jezus, Kasia, a jak ona gdzieś obserwuje za krzaka i on tu ta, ta, coś wpływa. Patrz, a tam kolce nam zostawił. Normalne kolce. Nie, ja muszę to widzom pokazać.
O kurde.
Kur...
Zaatakowałoby nas to i wtedy wiesz co wtedy by było?
Wiem, śmierć.
Na miejscu.
Patrzcie, zostawił nas pułapkę. On, Kasia, wie co robił? On u góry sikał, specjalnie, że to zamarzło.
Serio?
Tak, żeby zamarzło i jakbyśmy byli u góry, to by pospadywało.
Ale to jak on tam szczał?
Rozumiesz? Robił siku, wiesz, tak się schylił. Poczekał chwilę, to leciało i zamarzło, bo było zimno ostatnio.
Kurde, ty dobry jest.
Debil. Ty, Kasia, zobacz, normalnie. Patrz, ukryszyło się. Ej, Kasia, nie stój. Dwie sekundy i byłoby po nas, Kasia. On nas zaatakował, Widza, widzieliście.
No Dawid, musisz uważać.
Kasia, ale ty teraz musisz przejść, ja przeszedłem. Ja przeszłem.
No.
Tu jest, Kasia, wolny, nie idź tam, co ty głupia. Tutaj jest wolne, zobacz, chodź szybko.
Dobra, przechodzę.
On nasikał, tylko czemu to jest białe?
No właśnie.
A może co innego jest?
No nie myśl o takich rzeczach.
Juan! Dopadnę cię!
Cii. Kasia! Patrz, co jest napisane.
Uwaga na Juhana.
Kto to ten Juhan? Aha, to on! Przecież Juhan to on, ja nie skumałem na początku, faktycznie!
No właśnie, to może on tutaj grasuje, po prostu ludzie tutaj nie chodzą.
O!
On tam...
Znik, znik, machnął mi, znik!
Wystraszysz go tam.
Juhan, jestem twoim fanem! Chodź na górę! Kasia, nie powinien być jak moro taki, wiesz, żeby się z, z liściami kryć.
No ale to, to, to dlaczego tak nie ubrałeś?
A ja mam takie ciuchy, ja muszę jak rybaki, Kasia! Bym się położył, bym go obserwował! Kasia, uważaj, uważaj, bo ślisko. Daj, daj kamerę. Juhan! Juhan! Pokaż się, widziałem, że stałeś!
Ej, no ale weź! A jak go wystraszysz?
Tak koty robią przecież!
Dobra, a jak go... Nie no, to jest normalne. Cicho! Cicho! Cicho!
Muka na
Widać mnie czy nie?
Tro... No powiem ci szczerze, że no troszeczkę cię widać.
Kurwa! No i cały mój plan zepsułaś!
No bo to...
Kasia, my powinniśmy po prostu rozstać drona go szukać! Chodź!
Ale...
Kamuflaże nie działają!
Ale to co, dron?
Tak, Kasia, bo kamuflaże nie działają. Widziałeś, widziałeś tak, chciałem się skamuflować, są tu kręgi, nie wiem, może ja go... Ja wiem! Może ja muszę... Nie, nie będziemy go po prostu... Wiesz co, miała być...
Fu. <laughs> Co?
Łączy się z naturą.
Ale jak się łączy z naturą?
Natura tak samo robi, Kasia.
Ale co robi?
Gil z noska to naturalny izotonik.
Serio?
Tak, bo sól tam jest i ogółem.
No to zrób tak jeszcze raz.
Kasia! Tego nie było przed chwilą!
Co to jest?
Co to są koty? Kasia, to są łapy kota! O!
Jak?
Koci miętka!
Na pewno?
Kotowe siki!
Serio?
Czuję kotowe siki!
Ale tak to kot tak nie wygląda. Czy... <laughs> To, to kocimiętka chyba była, co?
Miau. Kasia, a to nie wygląda dziwnie? Kubki jedzenia, Kasia.
Ej, no trochę wygląda, ci powiem.
Popatrz, tu, tu i tu, Kasia.
Wszędzie są rozstawione.
I są zamrożone, Kasia, jakby on, wiesz co, chciał to na dłużej zatrzymać świeżość.
Ty, może?
Rozumiesz? Kasia, nie wiem, chodzę to drona, serio.
Co ty robisz?
Kasia, szybciej ściekli!
Serio? Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj go. Da Leci!
I co widać?
Nic, Kasia, pola.
Ale na razie co?
No jeziora, pola tu, Kasia.
Co będziesz robił?
Wiesz co, ja może chyba przesadziłem.
Pokaż, a to wiesz co? Pokaż widzom, jak tutaj bardzo ładnie jest.
Co? Jak to brzydko jest przecież.
No pokaż, jak tutaj mają piękne widoki natury.
O, Kasia, tam widać jego, ten dom tam jego chyba.
Tak, to weź tam poleć bliżej.
Patrz, tutaj jest... Ty, czaszka chyba jest na, na, na tym. Kasia, tam czaszka chyba jest.
Serio?
Nie, wydawało mi się, wiesz? Ja chyba jestem jak nienormalny jakiś. A czekaj, bo mnie interesowało, co jest tutaj. Bo tam widziałem takie jakieś, kurcze... Ty, tu są, Kasia, jakieś chyba zabawki dla kota.
Serio?
Uuu, Kasia. Tu są normalne jakieś place, tam są, Kasia, tak.
A ja...
Ja tam widzę, Kasia, tak, krzesła, widzę jakieś palety. Kasia, tam pełno śmietników i to chyba ule są. A kot lubi miód?
Nie wiem.
A mleczko lubi, a przecież miód z mleczkiem się pije. <laughs> Czy nie?
Chyba na ciepło.
To, to nie?
No nie wiem.
To ja przesadzam już, Kasia?
Mm, ale byś napiła mleka z miodem.
Dobra, ale mieliśmy tu chyba Juhana, widzieliśmy go, Kasia, więc on gdzieś tu musi być. Juhan, pokaż już, proszę cię. Nie bądź już taki, co? Ja tu...
A może on będzie gdzieś koło tego domu jego pił mleczko z miodkiem.
Kasia, tam jest jakiś, patrz, tutaj też są takie... Patrz, jest jakiś domeczek, tutaj drugi, kolejny. Kasia, to jest pełno domeczków, ci powiem. Pełno domów, które mogą, Kasia, skrywać różne tajemnice.
A co? No to może chodźmy do jakiegoś jednego z nich.
Ale po co? Co ty jesteś normalna? Chcesz ryzykować podrapanie przez jakiegoś drapieżnego kota, który, on wiesz, jak on spał?
Ale skąd wiesz, że on jest drapieżny?
On spał tak.
Tak?
No tak spał, tak.
Pokaż jeszcze raz. Ale w powietrzu spał.
No właśnie, ale co, ja nie umiem tak, Kasia, musiałem rytuał zrobić. A to nie dzisiaj, nie dzisiaj na tym odcinku na pewno nie będę robił.
A to...
Nie wiem, czy chcą, tu są tory, a na torach Chocobonsa spotkaliśmy. Czy to nie jest przypadek?
No, trochę przypadek.
Kasia, wszędzie są przypadki, które nie z tej ziemi są. Nie, nie opisał, nie umiem opisać tych, z tej ziemi.
Filozofowi się nie śniło.
Tak, tutaj, Kasia, czy, ej, no nie wiem, no patrz, gdzie on może być? Czy on nie będzie kilometr od nas, przecież on tu gdzieś był.
Nie, powiem ci, że to wszystko jest dziwne.
No ale dziwne jest na tyle, że przecież pokazał się na kamerze na dronie, nie chce. Przecież widziałbym, że gdzieś tutaj chyba krąży, co? Przecież bym widział.
A może on... Nie wiem.
Co on?
Nie, a może on się zmniejsza i powiększa.
Ej, ty, a może faktycznie, a może on gdzieś na telefonie, Kasia, przenika w telefon?
Ty, a może byś powinien zagrać w niego.
Kasia, on przenika w telefon na sto procent ci mówię.
Serio?
Tak, on na pewno wie, że na telefonie.
Ty, a może ja wiem co?
Wow, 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 wow.
Był? Był? Co?
To na schodach widziałem. Przysięgam ci, widziałem to na schodach, Kasia.
Ale tam nikogo nie ma.
Gdzie on jest?
Nie ma.
Na dronie też, Kasia, nie widać go, przecież widziałbym chyba na dronie, nie?
Dziwna akcja.
Kasia, no wchodzi na telefon! Kasia, to przecież widziałem, że wchodził!
Ale jak na telefon?
Jezus Maria!
On nie ma telefonu!
Kasia, on tam był, ja widziałem!
Dawid, on nie ma telefonu! Ty drona zostawiłeś!
Słyszałeś? Słyszałeś?
Nie.
On, on biegnie za nami!
Biegnie, widziałem! Nie Juan! Zostaw mnie, Juan! Proszę, Juan! Co ty robisz? Nie! A, a,
I co kurde? I żebym cię więcej tu nie widziała!
a,
Pu, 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 pu!
o, Kasia, ratuj!
Idź! I chłopaka mojego bijesz, kur... Idź stąd!
Kasia, zostaw go! Ja mnie zranił!
Przegoniłam go i mam nadzieję, że już więcej tutaj nie wróci.
Ale uderzył mnie! Jak ty go pokonałaś?
I gdzie cię uderzył?
Ja byłem nieprzytomny!
Normalnie powiedziałam mu, że trzy bombki i znika i z niej poszedł se.
Serio tak mu powiedziałaś?
Naprawdę on poszedł.
A gdzie dron? Kasia, zwiało drona! Nie zauważyłaś?
Nie.
<laughs> W tym odcinku pokonaliśmy Juhana, a następny będziesz ty!
Jest.
O, co się stało?
Serio?
No właśnie!